No, witam wszystkich. Jestem w tej chwili prawie w środku Puszczy Białowieskiej, między widłami rzek Chwiszczej a Leśnej. Doszłem, naokoło są oczywiście bagna. Doszłem tutaj ścieżkami zwierząt. Najbliższa droga, droga przejezdna, kilka kilometrów stąd. No, obieździk sobie robię puszczański. Woda oczywiście rzeki. O, woda rzeki. I na pierwsze danie sos grzybowy, właściwie zupa sos. A na drugie danie upieczymy sobie kanie, czyli sowy, inaczej mówiąc, w panierce. Krótko mówiąc, zapraszam Państwa, a przede wszystkim rasowych turystów i przyrodników na najbliższy film, który będzie mówił o tym, jak nie zgubić się w Puszczy Białowieskiej, albo jeżeli już się ktoś zgubi, jak sobie dać radę bez żadnych stresów, nerwów, przeżyć i tym podobnie. Ten film, myślę, wyemitujemy w YouTube za jakieś 2 tygodnie. No muszę kończyć, bo mi tu za chwilę objedzie szlak trafi. Do miłego zobaczenia.